Jacek Gniadek, werbista z Santiago de Chile. Zapraszam na kolejny odcinek audycji Okiem Misjonarza spod chilijskiej kordyliery, misje i ekonomia. Szczęść Boże, buenos dias. Od marca jestem w Chile. Mieszkam na razie w Santiago na ulicy Virginia Opazo. To wyjątkowe miejsce. Jest to kompleks architektoniczny zlokalizowany w Barrio Republica w centrum Santiago. Składa się z 30 domów o ciągłej fasadzie i oddanych do użytku w 1944 roku. Domy wyróżniają się neoklasycznym stylem, białym kolorem fasad. Każdy dom ma niewielki ogród z kratą i wewnętrzne patio. W jednym z nich mieszkają werwiści. Cały kompleks mieszkalny to dzieło architekta o polskich korzeniach Luciano Kulczewskiego. Uznany jest dzisiaj za pomnik narodowy Chile. Jego oryginalne eklektyczne budynki z początku XX wieku zdobią chilijską stolicę niczym dzieła Gaudiego Barcelonę. Nazywany jest tutaj Gaudim Santiago. Dzięki Kulczewskiemu pojawiły się w Chile pierwsze windy i centralne ogrzewanie. Windy na Virginia Opazo nie mamy, ale jest centralne ogrzewanie. Raczej było, gdyż jest drogie i z niego nie korzystamy. Przy okazji wyborów do Europarlamentu dyskusja w Polsce toczyła się wokół nielegalnej migracji i niebezpieczeństwa na granicy polsko-białoruskiej. Na kanale Zero widziałem film zrobiony przez Marię Wiernikowską, która rozmawia z każdą stroną konfliktu. Ten film nie ma ani antyimigranckiej, ani proimigranckiej narracji, mówi Krzysztof Stanowski. Cieszę się, że film Zielona Granica Agnieszki Holland pisany jest na nowo. Kryzys migracyjny jest także w Chile. Kraj staje się coraz bardziej niebezpieczny. Ponad 500 000 imigrantów z Wenezueli. Państwo nie radzi sobie z zapewnieniem bezpieczeństwa i głos w tej sprawie zabiera arcybiskup Santiago, który pisze w felietonie. Instynkt przetrwania to zdolność człowieka do ustawiania czoła agresji, aby przeżyć i uniknąć śmierci. Będąc wpisany w naturę człowieka, będzie obecny tak długo, jak długo istnieje. Tak arcybiskup Fernando Chomali pisze na temat roli państwa w związku ze spadkiem poczucia bezpieczeństwa, jakiego doświadczają uczciwi obywatele w Chile.
Czy jest niebezpiecznie? W gazecie El Mercurio w artykule pod tytułem Gdzie jest państwo? Czytamy: nie trzeba sporządzać listy aktualnych przestępstw. To się dzieje każdego dnia. Są porwania, morderstwa dzieci, działają handlarze narkotyków. Port San Antonio w rejonie Valparaiso został uznany przez ONZ za główny punkt transferu narkotyków. Oddajmy głos znowu arcybiskupowi Santiago. Ludzkość, pisze Chomali, poczyniła ogromne postępy, powierzając państwu opiekę nad integralnością fizyczną swoich mieszkańców, dając mu władzę do obrony przed atakami, jakie mogą ich spotkać. Jeśli państwo nie wypełni tego ważnego mandatu, a niebezpieczeństwo agresji będzie się utrzymywać, ludzie zaczną się bronić. To właśnie znamy jako samoobrona. W takim scenariuszu chaos jest zapewniony. Arcybiskup Chomali zauważa także, że w Chile wyczuwalne są wiatry ksenofobii, które musimy powstrzymać, ponieważ są one obciążające i niesprawiedliwe. Migranci w naszym kraju, pisze arcybiskup, byli i będą źródłem bogactwa społecznego, gospodarczego i kulturowego. A jednocześnie dodaje, że przestępców, niezależnie od tego, skąd pochodzą, należy ścigać i sądzić zgodnie z zasadami praworządności, która nami rządzi. Na zakończenie innego tekstu pod tytułem Instynkt przetrwania arcybiskup Chomali pisze: Obrona życia każdego obywatela jest pierwszym zadaniem państwa, gdyż stanowi warunek możliwości wypełnienia przez nie swoich obowiązków. Jeśli nie osiągniemy tego celu, Chile będzie państwem upadłym, które trafi w ręce populistycznych władców lub dyktatorów, a to byłoby niewybaczalne. Widzę, że trafiłem w Santiago na biskupa, który nie boi się zabierać głosu na temat ważnych spraw społecznych dotyczących Chile. Jest bardzo aktywny na platformie społecznościowej X. Kilka miesięcy temu, wyjeżdżając z Europy do Chile, myślałem, że odpocznę sobie trochę od tematów związanych z aborcją i eutanazją. Myliłem się. 1 czerwca, w Dzień Dziecka, prezydent Chile Gabriel Boric przedstawił plany legalizacji aborcji i eutanazji. A dzień później wybory w Meksyku wygrała Claudia Sheinbaum, która też opowiada się za prawem do aborcji. Dlaczego katolicy wybierają takich prezydentów? Co poszło nie tak? Również w Europie. Ich wspólnym mianownikiem jest to, że wybierają socjalistów. Czyżby socjalizm dla katolików był ważniejszy?
A co robi w tym samym czasie Javier Milei w Argentynie? Zamknął m.in. Ministerstwo Kobiet, zakazał używania języka inkluzywnego i wszystkiego tego, co dotyczy perspektywy gender. Legalną w Argentynie aborcję określił mianem morderstwa. Mamy tu starcie nie tylko wolnego rynku z socjalizmem, ale z socjalizmem kulturowym. Dobra wiadomość jest taka, że w Chile powstała Partia Narodowo-Libertariańska. Johannes Kaiser, polityk i chilijski poseł, mówi, że jego nowe ugrupowanie skupi się na suwerenności narodowej, wolnym rynku, budowie małego państwa i nieagresji. Mówi, że ma odróżniać się od tradycyjnych konserwatystów. Widzę, że Javier Milei może mieć dobry wpływ na Amerykę Południową. Johannes jest bratem Alexa, autora książki, która ukazała się w języku polskim pod tytułem Uliczny ekonomista, czyli 15 ekonomicznych lekcji, które uchronią cię przed populizmem i demagogią polityków. Jest jeszcze inna dobra wiadomość. Prezydent Javier Milei znowu odebrał kolejną nagrodę. Tymczasem nagrodę Instytutu Liberalnego Republiki Czeskiej w Pałacu Žofín w Pradze. Na zakończenie swojego wystąpienia w Pradze Milei powiedział, że idei wolności i postępowi technologicznemu w Argentynie muszą towarzyszyć wartości moralne, takie jak poszanowanie własności prywatnej i poszanowanie życia. Polecam cały wykład Milei. Jest w końcu ktoś, kto mówi o tym, że nie ma ekonomii bez moralności, że deficyt budżetowy jest niemoralny. Nieprawne przywłaszczenie cudzej własności nie występuje tylko w systemach totalitarnych. Życie pokazuje, że wszyscy sprawujący politycy mają wrodzoną tendencję do kontrolowania życia swoich obywateli. Gdzie jest więc granica, której nie można przekroczyć? Jest nią ludzka osoba, która nie powinna być nigdy traktowana jako środek do celów w polityce i ekonomii. Współczesne państwo rozporządza człowiekiem tak, jakby był on jego własnością. Tutaj nie chodzi więc tylko o pieniądze, których często jesteśmy pozbawieni dla realizacji tzw. dobra wspólnego, wbrew naszej woli. Dochodzi tu do czegoś więcej, jak trafnie zauważa amerykański filozof John Crosby, do pewnego rodzaju kradzieży samego bycia osobą. Do Europy pojechał także prezydent Chile. Wyraził tam zaniepokojenie wygraną prawicy w wyborach do Europarlamentu, mając nadzieję, że ta fala politycznych przetasowań w Europie nie dotrze do Ameryki Południowej.
Wygrana prawicy nie oznacza jeszcze otwarcia się na wolny rynek i odejścia od socjalizmu. Na dzisiejszej scenie politycznej to często tylko kosmetyczna zmiana. Hans-Hermann Hoppe ma rację, przypominając nam, że wygrana prawicy nie wystarczy i to, co należy ciągle robić, to systematycznie ograniczać władzę rządu. Cesarzowi co cesarskie, Bogu co boskie. I na zakończenie krótki komentarz do dzisiejszej niedzielnej Ewangelii. Ewangelia według świętego Marka, 6 rozdział, fragment o tym, jak Jezus był lekceważony w Nazarecie. Czytamy w nim. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Świat szufladkuje ludzi. Uczeń Chrystusa jest od tego wolny. Nie klasyfikuje ludzi mechanicznie według kategorii. Wolność pozwala mu, podobnie jak Jezusowi, przekraczać ciągle nowe granice i stawiać czoła nowym wyzwaniom, by głosić dobrą nowinę tym, którzy są gotowi ją przyjąć. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek za tydzień. Szczęść Boże. Adios.